Kto wynalazł makaron? Czy może Chińczycy przywieźli go do Włoch? Włosi się z tym nie zgodzą. I istnieje historyczny argument, że tak nie było, że może w Rzymie wymyślili makaron. Nie wiem. I też można pytać się, czy łazanki pochodzą z Azji, czy zostali wynalezione niezależnie w łowiańskich regionach Europy. Nie, nie mam pojęcia i nie będę tutaj rozpoczynał kontrowersyjne debaty historyczne. Dzisiaj zrobimy ręcznie oryginalne koreańskie danie z makaronem ręcznie robionym. Dzisiaj robimy kalguksu. I nie martw się, jeżeli nie masz tych, tych składników, jeżeli nie stać cię na, na te koreańskie dziwne rzeczy e, kupować w sklepie, to ja zrobię też uproszczoną wersję po polsku z polskimi składnikami, że nawet Duda kurwa zadowolony będzie. I może Tusk dostanie pierdolca, ale nie gadamy o polityce, bo ja nie znam polską politykę i dalej. Robimy tutaj. Tu mam sto dwadzieścia pięć gramów mąki zwykłej i sześćdziesiąt mililitrów wody zimnej. I trochę też tutaj, bo trochę więcej niż sześćdziesiąt mililitrów, ale zostawiam trochę tutaj, bo jeżeli będzie potrzeba, to wpierdolę jeszcze trochę. Wymiesz i niech ta wszystka mąka wejdzie do środka. Możesz nawet otworzyć te ciasto, bo w środku jest wilgotne i naciśnij w ten sposób, żeby ta mąka weszła i dalej tam gnioć i gnioć na stół i dalej gnioć i gnioć kilku minut i masz fajne i ładne ciasto. Twarde, perfekcyjne. Złóż z tego taki kwadracik, bo łatwiej będzie rozwałkować taki y, długi placek, żeby później robić te, te nudle. No dobra, dalej. Tu mam marchewkę, tu jest cebula dymka i kapusta koreańska. Nie wiem, czy, y, czy jadłeś kimchi, ale z tego robią kimchi. Dobra, pokrój marchewkę, takie słupki, julienne, jak te Fran- Francuzi na to wołają. Pokrój dymkę i tą najciemniejszą e, zieloną część to zostaw na razie. Będziemy używali e, po, potem. Posypamy to, ale tą część tutaj, tą jasną, to wszystko tutaj razem zaraz będziemy używali. Pokrój tą kapustę na duże kawałki, rozpierdol ten czosnek i pokrój na małe kawałki. I zobacz, jaki ładny fartuch. Można ten fartuch kupić. Dobra, reklamy nie będę robił, tylko chcę powiedzieć tylko, że ładnie mam fartuch. Co chcesz? No dalej. Roztop masło i dodaj gochujang. Gochujang to jest taki fermentowany, pikantny krem i fantastycznie smakuje. Ale tak jak powiedziałem przedtem, jeżeli nie masz tego i nie chcesz tego kupować, to pokażę ci, jak można Nie więcej czegoś samego robić po polsku z polskimi składnikami. Ocet, sos sojowy, cukier, ja jabłkowy e, ocet używam, możesz używać jaki chcesz. No i cukier, e, wymieszaj i niech to pomału gotuje się, aż zgęstnieje. Teraz wpierdol wszystkie te warzywa i robimy te nudle. Możesz używać zwykłego wałka lub takiego do ciast i makaronów, co Włosi używają, albo taki prosty patyk, który w Chinach używają. Ja używam ten zwykły patyk, bo łatwiej jest e, wałkować te nudle z tym. Mąka, w ten sposób ciasto mąką i uformuj długie, płaskie ciasto. Mniej więcej, no ile tutaj jest? cztery milimetry, może pięć milimetrów? Nie wiem. Teraz trochę więcej mąki, żeby te nudle nie lepili się. Uwiń tak i pokrój. Wiesz, kalguksy to znaczy tylko ręcznie krojone nudle mniej więcej. I robimy dokładnie to. Patelnię na pełną pizdę, napierdol olej. I tu mam udzieć z kurczaka. Możesz też pier... jak się mówi, pierć? Pierść? Pierść? No, jaką część chcesz, ale te, ta część tutaj to jest tłusta i dobra i miękka, fantastycznie smakuje. Mi smakuje to lepiej niż e, pierść. I smażymy na pełną pizdę. I nie musisz tam ruszać cały czas. Po, połóż tylko, czekaj kilku minut i przewróć i kilku minut i gotowe jest. Będzie chrupiące i dobre i w środku soczyste. I teraz gotujemy makaron tylko przez minutkę. Jedną minutkę wpierdol. Stań tutaj, nie idź nigdzie, kurwa, tylko oglądaj tutaj po minucie, wypierdol z wody, szybko pod zimną wodę i masz fantastyczne koreańskie nudle. Podsmaż nasiona sezamu, uważaj, bo szybko się przypalają. Pokrój kurczaka, trochę soli napierdol, te nasiona sezamu, tą zieloną część, którą zostawiłeś, napierdol, troszeczkę oleju sezamowego. To wszystko, kurwa, możesz kupić w takim azjatycznym sklepie. To jest, kurwa, takie dobre, że dziura tyłka zeksploduje. Kurwa, Koreańczycy przyjdą ci do Polski i zobaczą i będą się pytali, jak to jest możliwe, że tyłka nie masz. I pokażesz im te jedzenie i powią, kurwa, rozumiemy, dlaczego nareszcie tyłek ci zeksplodował. Takie to kurwa dobre.
Uspokój się, nie drzyj gębę, bo jeszcze musimy zrobić po polsku dla Polaków. Nie ma znaczenia, czy, czy idziesz zakupy robić w Lidlu, czy w Biedronce, czy kurwa nie wiem gdzie. Nawet jeżeli jesteś rolnikiem i kurwa nawet do sklepu nie chodzisz, tylko samemu wszystko robisz, to da ci się zrobić po polsku. Zobacz tutaj, słuchaj. Zwykłą polską kapustę, zwykłą polską cebulę i zwykły polski e, czosnek. Pokrój kapustę na duże kawałki w ten sposób, na drobno tą cebulę. Jeżeli nie masz obieraczki nawet na kartofle i, i ziemniaki, nie chcę, kiedy mówię kartofle, to zły pół Polski y, pierdolą, że tak się nie mówi, a jeżeli powiem ziemniaki, to pół Polski mówi, że, że tak się nie mówi. Ziemniaki albo kartofle, nie ma znaczenia, jeżeli nie masz obieraczki, to możesz używać grzbietu noża. Pokroj wszystko i trochę z tej cebuli zostaw na później, żeby posypać. Tu jest chili, a to jest habanero. Możesz jaki chcesz pikantną paprykę używać. Ten habanero bardzo jest ostry. Ja używam trochę tego, trochę tamtego, trochę sosu sojowego, troszeczkę soli. Jest kurwa wpierdolem więcej tego chili. Chcę, żeby było mocne. I teraz piwo. Da ci ten słodowy smak, który gochujang ma. Oczywiście nie jest dokładnie takie same, ale naprawdę wyjdzie ci dobrze. Jeżeli nie masz gochujang, to spróbuj. Teraz roztop masło. I wiem, że masło jest drogie, kurwa, uspokój się. Musisz używać masła. Nie używaj tam jakiejś, jakąś margaryny. Jeżeli naprawdę nie masz masła i naprawdę nie chcesz, kurwa, do sklepu iść, masło kupić, to lepiej używaj jakiś neutralny olej, a nie tam, kurwa, jakąś margarinę. Dodaj ten sztuczny gochujang, cukier, ocet, gotuj aż trochę zgnięścieje i dodaj wszystkie warzywa. I jeszcze to zgnięścieje i gotowe jest. Usmaż tego kurczaka na pełną pizdę tu też. Nie będę ci jeszcze raz mówił, jak robić, rób jak zeszłym razem. I teraz makaron. Użyj taki zwykły, tani makaron, ale aby był elastyczny jak nudle, to te białko, ta proteina w tej, tych makaronach musi rozpierdolić się, bo nie chcesz ten włoski al dente, nie chcesz, żeby ten makaron miał mocną konsystencję. Do wody dodaj dużo proszku do pieczenia i woda stanie się alkaliczna, wysokie P H. Zobacz tu, zwykła woda, ile tutaj? A z proszkiem do pieczenia, o kurwa tutaj, jakie wysokie, pe- perfekcyjnie wyjdzie. I rozgotuj ten makaron trochę, trochę dłużej niż na paczce e, pisze. Jeżeli pisze dziesięć minut, to może dwanaście minut gotuj. Przemyj zimną wodą, aby usunąć ten smak proszku do pieczenia i żeby przestał Gotować się. I zobacz, kurwa, jakie to jest elastyczne i fantastyczne. To jest, kurwa, jak koreański makaron prawie. Wymieszaj makaron z sosem, dodaj tego kurczaka, te nasiona sezamu i resztę tej cebuli. Na wierzchu posyp koreański. Oryginał jest absolutnie niesamowity. To jest taki dobry jest, kurwa, że już mówiłem ci, dupa ci zeksploduje. Ale ten polski, ten polski też jest niesamowity. Ten polski też jest taki kurwa dobry, że Kim Jong-un i Yoon Suk-yeol obydwoje dostaną pierdolca i będą pytali się, jak to jest możliwe, że w Polsce takie dobre rzeczy macie koreańskie. Kurwa macie, ja pierdolę. Słuchaj, nigdy nie będziesz musiał płacić, żeby oglądać moje filmiki. Zawsze za darmo są. Ale jeżeli chcesz mi pomóc, to możesz e, iść na Patreon, to możesz zapłacić jeden euro, ale ten euro nie płacisz co miesiąc, tylko płacisz, kiedy robię filmik. To jeżeli, znaczy, że jeżeli z, zero filmików zrobię, to zero płacisz. Jeżeli zrobię filmik raz w, miesią- w miesiącu, może co drugi miesiąc, to jeden euro e, Patreon zabieram. Um, I jeżeli chcesz kupić ten fartuch, który widziałeś tutaj, albo może koszulkę, albo coś, to możesz iść na foodemperor kropka com slash shop. Tam są linki do y, drogich sklepach, y, do tanich sklepów, do y, no, różne, w różnych miejsc, miejscach możesz, możesz kupić. Pozapomniałem y, końcówki w polskim języku. Ale dobra, proszę, masz y, piosenkę.
Każdego dnia stawiamy na stołach najlepsze dania, smak nie mogę doczekać, ale masło jest za drogie, to jest pewne. Food Emperor, stwórz tańsze przepisy. Wyszukuję rozwiązanie, gdy mam ochotę na smak. Zamiast drogiego masła używam czegoś innego. Smak potrawy wciąż świetny i wyśmienity. Food Emperor, dziękuję ci za pomysły. Smakować życie tańszymi przepisami. Każdy ucieszy się na stole pyszności. Masło może być drogie, ale takie jest życie. Food Emperor, stwórz tańsze przepisy. Oh yeah. Ooh.
Każdego dnia stawiamy na stołach najlepsze dania, smak nie mogę doczekać. Ale masło jest za drogie, to jest pewne. Food Emperor, stwórz tańsze przepisy. Stwórz tańsze przepisy. Food Emperor, stwórz tańsze przepisy. Oh yeah. Smakować życie tańszymi przepisami. Każdy ucieszy się na stole pyszności. Masło może być.